Witajcie, z tej strony Gerard Klocki. E, Dzisiaj zostało już tylko siedem dni do świąt, czyli jeden tydzień. E, I z tego powodu zaczniemy sobie e, maraton e, gazetek z e, Harry'ego Pottera, z Ameetu. Naprawdę spoko wydawnictwo. E, Dużo rzeczy z Harry'ego, e, z Ninjago coś się znajdzie, z City, e, City. E, No i co, zrobię sobie takich odcinków e, sześć. Jak widzicie, świąteczny Harry Potter. Już wyleci kalendarz, ale to już po świętach. No i co? Dzisiaj sobie zrobimy magiczny rok. No i co? Lecimy! No, no dobrze, więc mamy magiczny rok. Fajna grafika w ogóle, taka wiecie, cieniowana z Harrym. Na miotle. Mamy tutaj jako dodatek Snape'a z czarną różdżką jakąś. Ciekawe, bo czarne różdżki są całkiem rzadkie. Jakiś fioletowy eliksir. Dobra, wyciągnijmy sobie go na początku. Pyk. Okej. Dobra, co my tutaj mamy? E, jak złożyć Snape'a, ale to raczej nie, nie będzie żaden problem. Okej, fajno tutaj. Jakieś dużo, dużo jest łamigłówek. E, chyba komiksu nie będzie. E, no ale to zawsze spoko. To tyle łamigłówek. Dobra. Widzę, że już sporo yy, miejsc takich do rysowania jest. Dobra, na końcu odpowiedzi to, to już nie będę patrzeć. Ym, no i co? Lecimy na Mini Speed Builder. Okej, Snape złożony. Yy, zapasowa różdżka na bok. Yy, fajnie, rzadka czarna różdżka, to znaczy, żeby nikt się nie czepiał, nie chodzi mi o czarną różdżkę z yy, czarnego bzu. Yy, jakiś eliksir. Yy, fioletowy. Spoko. Yy, nie, nie jest to taki częsty yy, klocek. Yy, włosy spoko. Yy, też nie są jakieś częste. No, mnie tutaj tak luźno siedzą. Yy, no trochę słabo, ale czasami tak się zdarza. Yy, czarna szata, taka yy, trochę słabo ją widać, ale jest spoko. Tutaj dużo takich yy, fałdek na materiale. Jakaś yy, pod szatą fioletowa koszula. Drugi wyraz twarzy jest taki już podejrzliwy.
No i co? Fajna figurka naprawdę, jeśli nie macie, bo nie jest ona ta, tak samo bardzo częsta. Więc fajny, fajna, ten, fajny sposób, żeby sobie ją przygadać, a jeszcze dostaniecie masę łamigłówek. No i co? Lecimy do podsumowanka. Podsumowując, jest to magiczny rok z y, Ameetu. Cena to osiemnaście złotych bez grosza. Mamy tutaj y, książ- książeczkę z naprawdę mnóstwem zadań, y, plus Snape y, z fiolką i całkiem rzadką różdżką. Może kogoś, y, sorry, jakby kogoś to ciągle wkurzało, jak mówię, że rzadka, no ale naprawdę ciekawe jest. Y, po prostu rzadka. <laughs> Y, najbardziej podobał mi się tutaj Snape, bo jeszcze go nie miałem. Nie pamiętam, w ilu jeszcze zestawach on występuje, ale jest, no jest rzadką figurką. No i co? Możecie się spodziewać jutro. No jeśli się nie, nie wyrobię, to pojutrze. Ale myślę, że nie będzie takiego opóźnienia kolejnego wydania z tego maratonu. No to co? Pa!